Powiedzieć to, co chcę A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił a ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi A ja znowu powiem, a że w końcu wyjdziesz na ludzi Ona jest beauty, powtarza mi ciągle, że mnie lubi Pytasz czemu nie widzimy się częściej I kiedy mówi, nie odrywam może od jej buzi Pytasz czemu nie zrobimy nic więcej a ja Dzisiaj że tęsknię, nawet jeśli tęsknię I nawet jeśli w tym momencie myślę, gdzie jesteś